Jeśli potrzebujecie coinsów na paczki, zapraszam na www.futcoins.pl. Link w opisie. What's up, kosmici, z tej strony KapitanAlien. Witajcie w kolejnym odcinku z Poszukiwaczem, gdzie lecimy dogrywkę.
Jaką dogrywkę?
No oczywiście, że do gry nie.
Rewanż!
No to rewanżyk, no, rewanż.
Rewanż! Wygrałem pierwszy mecz, wszyscy pamiętają.
Pierwszy mecz wygrał, dokładnie, Poszukiwacz. Ja dostałem...
Teraz...
Pad mi się rozładował w trakcie meczu, po prostu nie miałem jak tego.
Tak. Ja teraz, czekaj, wtedy wynik przewidziałem. Ile goli ci strzelę?
No.
<laughs> 4, dobra.
0. 4? No dobrze, okej.
4. Aha!
Spoko. No dobra, to powodzenia, stary.
Dobra, powodzenia.
Jedziemy.
<laughs>
Stoimy, czekamy, czekamy na spokojnie, bez nerwów. Obrońcy tam działają, niech oni robią swoje. Dlaczego mi przełączyło zawodnika? No nie, nie wierzę, że tak wejdziesz mi w pole karne.
No nie! No kurde, czego się zatrzymałeś?
Dzięki. Dobra. A!
Bardzo dobrze.
Kurczę, za mocne to wypuszczenie było. Dobra, chłopaki, chłopaki, działać tam, działać!
Dawaj! Jest! Drugi, kurde, mecz ma być mój. Benzema bardzo ładnie.
Nie działa mi pan.
Jest. No, <laughs> nie ma tłumaczenia. Jest podobnie jak wtedy.
No jest. Tak?
Tak.
No to dobrze, jak podobnie, to teraz może moja kolej. Ej, faul! No sędzia chyba sobie jaja robi.
Mnie też sfaulowałeś.
Come on! I ustawiony mecz, po raz kolejny ustawiasz mecze, kurde.
<laughs> Mnie też.
No i pięknie, i wszystko się wydało.
Łapelona. Łap to, łap to, Boże!
Jest, jest! O! Soki, soki!
Co to było?
Tak samo jak u ciebie. Siedzi, siedzi, jest!
Co to było? Ej, to było chamskie.
Dziękujemy. A gdzie raki?
Widziałeś, co Casillas zrobił?
Co ty nie słyszę, co do mnie Dobra.
No zobacz, co Casillas zrobił. Zostaw powtórkę.
Dobra, zobaczymy, co ten Casillas zrobił.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Dobra, dośrodkowanie. No, obronił!
Ja obronił.
Obronił, a to, że puścił tak słabo.
Podskakiwał do... Nie umiem grać na...
Wiesz, powiem ci tak, dobra. Koniec narzekania na pada. A i tak pewnie jeszcze będę to robił kilka razy.
Benzema drugi raz.
Tak!
Pięknie, Krystian, dawaj, dawaj tam się. Nie baw się.
Wiecie, jak ktoś sobie nie może poradzić normalnie, to co robi? Główkuje.
Ja, tak, kurde. A kto strzelił?
Okej.
A nie, nie strzeliłeś z główki, prawie.
No nie.
Dobitką Rakiticia.
Spokojnie, jak na wojnie, no ale halo. Kurde, chłopaki, no tak nie można. Tak nie można, tak nie można! Tak nie można! Nie no bez jaj!
Yeah, Modric, kurde, 3-1. A czekaj, przewidziałem, że 4 gole, a w pierwszej połowie.
Bez jaj!
Dobra, żartuję, Alien. Przepraszam cię, ale ja grałem całą noc.
Wiesz co? Słuchaj, mnie stać na twój nowy telewizor, jak będziesz przez balkon może polecieć.
<laughs> A mnie nie stać.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Bierz go tam, no.
No i faul, no weź tam.
O, no i co? O, co ty masz Delfinio w swoim składzie, tak?
Był faul, był faul, był faul.
Już nurkują? Już nurkują, tak? V, jak sobie narysujesz, to może... O kurde, no ja nie robię coś teraz zrobiłem.
Ja nie mogę, Kroos!
Nie!
Po! I Modric! Boże, Modric!
No Modric, ale niesamowite.
Podobny do ciebie jest. 4, 4, 1 w ciągu 39 minut. Rozumiecie to?
Wow.
4, 1. Po prostu powiem tak. Król jest tylko jeden. Dziękuję bardzo. <laughs> No weź to, kurde, Benzema, no fuck.
Jest, ładnie, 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 tak jest, dobrze.
Ale jestem pazerny, nie? Że chcę jeszcze gola.
No, co jest pazerny, no na tym polega futbol chyba. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, jest!
Wiem, że jemu. O losie!
A spróbuj tego nie trafić! To ci łeb urwę! Nie! I druga sytuacja taka, to nie pierwszy raz, stary!
No weź!
Autentycznie nie pierwszy raz!
Co to było? Co to było?
Koniec pierwszej połowy. I to jest nie pierwszy raz, kiedy ten Fajfus nie strzela.
Jest.
Pamiętasz w pierwszym meczu? W ogóle kopie piłkę, piłki nie trafia.
No wiem, pamiętam to.
Co za Neymar.
4 strzały, 4 celne, 4 gole. Ole.
No, no, odbierz mu tą gałę, odbierz mu tą gałę.
Jezu, wbiegłbyś, Bale'u! Ja tam czekam, aż ty mi...
Odbierz mu tą piłkę, nie rób dziury! Jesus, come on!
Bale! Było biec, kurde, biec!
Chłopaki, no!
O fuck.
Jest! Siada, siada, siada.
Cześć, że ja nie mam w ogóle ustawionego...
Siada.
<laughs> Ale po cholerę się tak bawisz?
Rozumiesz, że to był regularny strzał zwykły?
Patrz, regularny strzał wygląda tak.
No. No nie. <laughs> No nie. Niestety, ale nie zgodzę się z tym.
Jedna minuta doliczona.
Kurde.
Yeah! 4 gole! Kurde! Wróżbita Maciej będzie ze mnie dumny. Do 3 razy sztuka, Alienie. Musisz w to wierzyć.
Masz tu gdzieś jakiś sklep?
Nie ma.
Stary, gdzie jest jakiś sklep?
No pogratuluj mi!
Jedziemy. Nie, jadę do sklepu, kupić pada.
<laughs> No i widzicie? Nie, no.
Ile taki pad kosztuje?
150.
O taki pad 150 zł? Zaraz wracam.
Co ty?
Zatrzymaj nagrywanie, jadę do sklepu.
No żartujesz sobie?
Jedziemy, chodź, jedziemy do sklepu.
No żartujesz sobie?
Jedziemy do sklepu. Przysięgam ci, chodź. Zginiesz.